Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
A kolejnym gościem poranka siódma dziewiąta jest redaktor Witold Repetowicz, ekspert do spraw Bliskiego Wschodu, Defence dwadzieścia cztery kropka com. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry.
Bardzo gorąco jest na Bliskim Wschodzie. Wszyscy obserwujemy to, co dzieje się na linii Izrael, autonomia palestyńska i w polskich relacjach, w polskich mediach sporo jest relacji z tego, co się dzieje, więc to chciałbym ograniczyć, bo chciałem zapytać pana, panie redaktorze, co jest przyczyną, że teraz mamy tak gorącą, gwałtowną odsłonę tego konfliktu, konfliktu, który oczywiście nieprzerwanie nam towarzyszy już od kilku, kilku dekad, ale teraz wydaje się, że ta intensywność no, jest bardzo duża. Co tak naprawdę spowodowało, że ten pożar no, nabrał tak gorącej temperatury?
Trudno tutaj abstrahować od politycznej dynamiki wewnątrz Izraela, również poniekąd wewnątrz Palestyny, ale przede wszystkim Izraela, bo to działania Benjamina Netanjahu. Wiele wskazuje na to, że to działania Benjamina Netanjahu doprowadziły do tej eskalacji i wiele wskazuje również na to, niestety, że zarówno doprowadzenie do tej eskalacji było zamierzonym celem Benjamina Netanjahu, jak i to, że ten konflikt się przedłuża, bo wydaje się, że można byłoby go zakończyć, że również jest strategią Benjamina Netanjahu i to strategią nie, nie związaną z konfliktem palestyńsko-izraelskim, tylko związanym z wewnętrznym, wewnętrzną próbą sił w, w Izraelu. Ja przypomnę, że w Izraelu trwa permanentny kryzys polityczny, że w ciągu dwóch lat odbyły się cztery wybory i parlamentarne i wszystko wskazuje na to, że odbędą się piąte wkrótce. Ostatnie wybory odbyły się w marcu tego roku. Po nich Benjamin Netanjahu dostał misję stworzenia rządu, która nie udała się i akurat tak się dziwnie złożyło, że, że to fiasko nastąpiło na dwa dni przed rozpoczęciem tej, tej eskalacji, na dwa dni przed, przed wtargnięciem, przed rozpoczęciem protestów Palestyńczyków we wschodniej Jerozolimie przeciwko planowi eksmisji z, z jednego z, z osiedli, która ta eksmisja no, jest w sposób oczywisty urąga jakimkolwiek standardom praw człowieka. Natomiast, natomiast W tym czasie misję stworzenia rządu otrzymała opozycja przeciwko Netanjahu, a przypomnę również, że jeżeli Netanjahu straci władzę, to grozi mu postępowanie karne w związku z korupcją, więc jest to podwójna walka o życie, nie tylko polityczne, ale również w ogóle o byt, byt jako wolnego człowieka przez obecnego premiera Izraela. No i plan był stworzenia rządu przez Jaira Lapida z premierem Bennett, Naftali Bennettem i z poparciem, i to jest kluczowa kwestia, i z poparciem partii RAM, arabskiej partii. I w momencie, gdy szef tej partii RAM miał ogłosić poparcie dla koalicji, co spowodowałoby stworzenie rządu Netanjahu, to do meczetu Al-Aqsa wtargnęła e, policja, użyła e, granatów hukowych, e, broni na, na kule gumowe, e, co, co doprowadziło do eskalacji i przekreśliło plany stworzenia alternatywnej koalicji. Wtedy włączył się Hamas i, i zaczęły się starcia bojówek izraelskich, bojówek, przepraszam, żydowskich w Izraelu i bojówek arabskich w Izraelu, co, co przekreśliło możliwość współpracy partii takich jak partia Naftali Bennetta. Praktycznie partia Naftali Bennetta została zatopiona przez, przez, przez Netanjahu. I w tej chwili próbuje się ratować powrotem do rozmów z, z Likudem, z Benjaminem Netanjahu. No po prostu jest to jeden wielki majstersztyk w wykonaniu premiera Benjamina Netanjahu, a w tej chwili wszystko wskazuje na to, że i Benjamin Netanjahu, i minister obrony Ben Gantz, który, który, którego partia biało-niebiescy no też prawie że została zatopiona przez, przez Netanjahu w momencie, gdy Netanjahu oszukał Gantza, robiąc z nim koalicję. No, starają się już zbijać głosy przed kolejnymi wyborami parlamentarnymi i dlatego nie są zainteresowani zakończeniem tego, tego konfliktu, a jednocześnie też nie są zainteresowani zniszczeniem Hamasu, ponieważ bez Hamasu oblicze Palestyńczyków będzie bardziej cywilizowane, nie będzie można go demonizować, a tak można unikać wszelkiego rozwiązania pokojowego.
tej, tej sytuacji, argumentując, że, że pokazując, że, że to Hamas, że to operacja terrorystyczne i tak dalej, i tak dalej. I zbierając w ten sposób poparcie międzynarodowe dla, dla swoich działań. Także jesteśmy świadkami bardzo, bardzo cynicznej gry politycznej, a niestety ludzie giną.
No właśnie, niestety ludzie giną. Zresztą Jair Lapid, wspomniany przez pana, też sugerował tę, albo zwracał uwagę na tę koincydencję czasową między tym, jak opozycja miała utworzyć rząd bez Benjamina Netanjahu, a tym, co wydarzyło się i tym, tą eskalacją napięcia, zakładając i przyjmując na chwilę tę hipotezę, choć ona rzeczywiście wygląda na logiczną, w którą stronę pana zdaniem to wszystko zmierza? No bo oczywiście kalkulacje polityczne kalkulacjami politycznymi, ale wiemy też doskonale i z tego regionu, ale również z historii jako takiej, że bardzo często takie konflikty no, potrafią się wymknąć spod kontroli. Czy pana zdaniem to ten obecny konflikt, ta obecna odsłona tego konfliktu czymś się wyróżnia? No bo niektórzy zwracają uwagę chociażby na, na serię zamieszek, czy, czy pobić, czy podpaleń na terenie samego Izraela, a też na tą, mówi się gdzieś w, w, w okolicach o, o trzeciej intifiadzie. Stąd pytanie, czy pana zdaniem to się przerodzi w jakiś dużo poważniejszy, dużo większy konflikt, czy być może te emocje uda się ostudzić, uda się ten konflikt wygasić, gdyby na przykład, tu już przechodząc znowu do polityki, Benjamin Netanjahu wygrał. No bo rzeczywiście mówiło się o tym, o tym, że ta akcja szczepień w Izraelu no wywinduje Netanjahu w wyborach. Tak się ostatecznie nie stało. No a teraz mówi się, że rzeczywiście na tym konflikcie może Netanjahu zyskać.
No nie, nie, nie do końca ta akcja szczepień nie windowała Netanjahu, nie, nie wywindowała go w stopniu dostatecznym, natomiast przed tą akcją szczepień <clears throat> rzeczywiście notowania Likudu były znacznie gorsze niż te, które wyszły ostatecznie w wyborach, więc w pewnym stopniu ta, ta, ta akcja szczepień pomogła. Natomiast jeszcze wracając do tej, do tej no jak pan to nazwał, hipotezy dotyczącej spraw wewnętrznych w Izraelu, to chciałem podkreślić, że nie tylko Jair Lapid, ale generalnie w, w Izraelu jest bardzo, bardzo wiele głosów. To nie, bo to nie jest tak, że, że to, co ja mówiłem, to jest jakiś antyizraelski teoria spiskowa. O, o, o tym, o tym bardzo dużo się mówi w samym, w samym Izraelu.
Nie, oczywiście, panie redaktorze, to jest zresztą bardzo logiczne i wiemy doskonale, no, że Benjamin Netanjahu jest zdolny do różnych rzeczy, stąd tego akurat nie podważam, tylko zastanawiam się, w którą stronę to pana zdaniem może wszystko zmierzać.
I No tak, więc przede wszystkim po pierwsze Palestyńczycy są w stanie skrajnej desperacji i z, z tej skrajnej desperacji może się zrodzić bardzo wiele niezbyt racjonalnych pomysłów. Więc ja niestety, i podkreślam to, że niestety, Nie zdziwiłbym się, gdyby zaczęły się w Izraelu na coraz większą skalę zamachy terrorystyczne. Więc w, naj, w najbliższym czasie, czy, czy nawet już po wygaszeniu tego, tego konfliktu. To, to jest niestety możliwe i przed tym ostrzegały, ostrzegały, ostrzegali eksperci z samego Izraela już wiele miesięcy temu, że polityka Netanjahu e, zrywania współpracy, de facto zrywania współpracy z e, autonomią palestyńską, e, konfliktowania takiego stawiania pod murem e, władzy autonomii palestyńskiej, ale również e, warto wskazać na to, że, że e, narasta atmosfera konfliktu między Izraelem a Jordanią. A Jordania również jest bardzo ważnym partnerem tutaj Izraela w, w, w kwestiach bezpieczeństwa, w kwestiach zwalczania terroryzmu. Także, także stawianie, te, takie traktowanie wszystkich z, z pozycji kopniaka przez rząd Benjamina Netanjahu, no może się bardzo mocno odbić czkawką Izraelczykom. No bo Benjamin Netanjahu, dla Benjamina Netanjahu to będzie jeszcze kolejna, kolejny argument, jak zaczną wybuchać bomby w autobusach izraelskich, to będzie to jeszcze jeden argument, żeby Izraelczycy na niego zagłosowali i ta strategia niestety działa, ta cyniczna strategia. I jak pan się pytał, czym się wyróżnia ten konflikt, to właśnie moim zdaniem cynizmem. Cynizmem rządu Benjamina Netanjahu i samego Netanjahu. Także ja, ja bym się nie zdziwił takiej eskalacji. Ta, ta przemoc wewnątrz Izraela między Arabami i Żydami jest również bezprecedensowa i, i, i bardzo, bardzo niepokojąca.
No właśnie, tu panie redaktorze tylko cytat, tu tylko cytat, panie redaktorze.
Zwłaszcza że, że kilka miesięcy temu jeszcze wydawało się, czy nawet tygodni temu wydawało się, że no, bez względu na to, jak również cyniczna była ta, ta, ta akcja szczepienia wśród Arabów, to jednak tych Arabów, obywateli Izraela, to, to jednak dało to im poczucie tego, że są obywatelami, tak, Izraela, więc był to bardzo dobry krok, był to krok w bardzo dobrym kierunku. Natomiast teraz zostało to całkowicie wszystko zaprzepaszczone. Człowiek, który nazywał się jeszcze parę tygodni temu Abu Jairem, to jest przydomek arabski, który, który Netanjahu przybrał, żeby zdobyć głosy arabskie i obiecywał bezpośrednie loty z, Jerozo- z Tel Awiwu do, do, do Mekki Arabom izraelskim. W tej chwili rozniecił te, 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 te walki arabsko-żydowskie w, w Izraelu i tego się szybko zasypać nie da. I na to wskazują również bardzo mocno.
I tu musimy postawić kropkę niestety.
Halo?
To tak, tak, tu musimy postawić, panie redaktorze, kropkę, bo czas nam się kończy, a ten konflikt wewnętrzny w Izraelu prezydent Izraela nazywa większym zagrożeniem niż jakiekolwiek, które czyha na Izrael z zewnątrz. A o sytuacji na Bliskim Wschodzie, o sytuacji, o tym, co dzieje się w Izraelu, ale nie tylko, także również na, na a może przede wszystkim na linii Izrael, Autonomia Palestyńska. Mi i Państwu mówił redaktor Witold Repetowicz, ekspert do spraw Bliskiego Wschodu, Defence dwadzieścia cztery kropka com. Bardzo dziękuję, panie redaktorze, za tę analizę.
Dziękuję.
Siódma dziewiąta.